Siemano ludzie, to ja Pigulski, lecimy dalej z naszą wielką przygodą w krainie ciemności. Drzwi? Co to jest? To jest samotna rama, ale z jakiegoś powodu nie dostrzegasz, co jest za nią. Spoko. O, siem lancer. Kurde, prawie mi spadły kapcie z nóg. Klauny powróciły do gry. Mam złe wieści. Od czasu spotkania kilka minut temu stworzyłem zupełnie nową drużynę, która ma was powstrzymać. Teraz nawet ta fioletowa nie może mnie załatwić. Ho, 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 czy jesteście gotowi na? Przestań, przestań już gadać. Ho, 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 co to znaczy? Dlaczego tak mówisz? Ho, ho, ho. To mój straszny śmiech. Niezły, prawda? Brzmisz jak dzieciak świętego <laughs> Mikołaja. Masz na myśli, że w ten czadowy sposób? Zamknij się. Naprawdę sądzisz, że wiesz, jak być strasznym? Trochę ja... Pierdzielisz farmazony. Ziom, ci, co udawają twardzieli, mnie naprawdę wkurzają. Zrozum to, nie znasz strachu. Jeśli nie odgryzę ci mordy, to nieprawda. No, zostaw go. O, serio? Nie. Dlaczego by tego nie udowodnić? Zacznijmy od tej części, gdzie twoja twarz zostanie odgryziona. <laughs> O, okej, załapałem. Dziękuję ci, fioletowa dziewczyno. Co? Dziękuję, to miłe z twojej strony, że chcesz nauczyć mnie być strasznym, tym strasznym śmiechem. Hej, wcale nie! A teraz zostaniecie rozerwani na strzępy. <laughs> Ten sam śmiech. Wesołych świąt. Skąd ty wiesz, że to nagrywam w święta? To jest jakiś podstęp. Zablokowała przejście. Ostrzeż. Ty i ralsei ostrzegliście wrogów przed Susie. Wrogowie zaczęli się bronić. Okej. Pokażcie, na co was stać, huncwoty. Walczyć? Kocham walczyć. No właśnie widać po waszych twarzach. Dobra. Udaję, że maszeruje. Ostrzeżony. Zaprzyjaźni? Może oszczędzimy? Ledwo podniosłeś palec, a... Dobrze, jeśli musimy być przyjaciółmi... Raz oszczędza dzik coś tam. U nich super. Zawsze chciałem takich przyjaciół jak wy. Oszczędź. Szkoda, że Susie się w ogóle nie słucha. Oszczędza, oszczędza, super. Podoba mi się też w nowej grze Tobbiego, że jest więcej interakcji, więcej rozmów jest. To jest naprawdę super. Dobra, biegniemy dalej. Co to jest? O, patrz, Kris, kolejna zagadka. O nie. Przeczytajmy instrukcję. Co? Ktoś zamazał instrukcję. Jest tu napisane, żeście głupcy, nie podołacie wyzwaniu. Niszczenie reguł to definitywnie nie jest według zasad. A potem jest ps, ja tworzę zasady. Rk. To wiele wyjaśnia.
Nie moglibyśmy się wspiąć po prostu na ten płot kolcami? Nie, ponieważ byśmy się nadziali i umarli. Spoko, ja na tym popracuję, a wy róbcie zagadkę. Postaraj się, Kris. Co, nie pomożesz mi? To powinno być proste, Kris. Wepchnij pudełka na przycisk, wciskając Z. Kim do cholery jest Z? Nie patrz na mnie, Kris. Zagadki to twoja robota. Razem ze wszystkim innym, czego nie chcę robić. <laughs> O Boże. No fajne łamanie czwartej ściany, zwłaszcza z tymi wesołymi świętami. Dobra robota, Kris, myślę, że jesteś na dobrym tropie. Hej, Kris, poddaj się, kiedy będziesz chciał. Nic się nie stanie. No, nie dokończyłem, zwłaszcza z tymi wesołymi świętami. Pyk. No i się udało. Uhu, udało się, Kris. Dobra robota. Kurde, nie zdążyłem się nadziać na kolce. Nie będzie, chodźcie, gówniaki. Wspaniale, Kris. Okej. Mamy tu jakichś przeciwników. Z wami się akurat łatwo walczy. No to pierwsze... Ostrzeż. W tej ralsei ostrzegliście wrogów przed Susie. Wrogowie zaczęli się bronić. Dobra. Przekonaj i ty go może oszczędź. Powiedziałeś Ludnowi, by przestał walczyć. Chyba to tak. Okej, super. Jestem normalną osobą. To dobrze. Przekonaj. Okej, unik. Okej, to już ogarnąłem. Pochleb chyba. Mówisz Healthy, że jej zęby wyglądają jak noże. Zaczęła o tym myśleć. Raul sobie oszczędza Hatli. Super. No to lecimy dalej. Drzewo, nic. Jakieś figury. To wygląda, jakby było przejście dalej, ale ja bym chciał jeszcze tutaj górę może zwiedzić. Aha, tutaj też wygląda to jak przejście dalej. Aha. Czekajcie, to jest zagadka. Od dołu kolejność naszych pokoi w zamku kart. Oczywiście, jeśli jeszcze tam nie byłeś, to tego nie wiesz. A to w takim razie będę musiał chyba tam sobie przejść. No, jeszcze raz muszę walczyć. Dobrze, macie magię montażu. Dobra, idziemy to zobaczyć. Ło, co to jest za miejsce? Kiedy wejdziesz w światło, wrócisz do miejsca, gdzie byłeś poprzednio. Dobra. Udało się. Jakieś figury. Co to jest za miejsce w ogóle? Okej, mogłem biec w sumie dalej. Ponman się zbliżył. Ponman. Na pewno ostrzeżemy. W tej ralsei ostrzegliście wrogów przed Susie. Wrogowie zaczęli się bronić. Dobra. Oni mają dźwięk ataków jak damage z Undertale'a. Dobranocka kołysanka? Kołysanka. Ralsei śpiewa słodką i uroczą kołysankę. Ponman zasnął, Susie zasnęła, wrogowie stali się zmęczeni. O nie.
No mogłem zrobić troszeczkę inaczej. Ja bym się w sumie jeszcze próbował uleczyć, bo nie chcę marnować sobie itemków. Ponman, dobranocka. A ty byś mnie mógł uleczyć? Prośba leczenia, Kris. Życzysz Ponmanowi słodkich snów, od razu zasnął. 35, super. Ralsei rzucił leczącą prośbę. No i on nic nie zrobił, no. No i oszczędzamy. Okej, jesteśmy uleczeni, super. To idziemy dalej. Co to jest w ogóle za dziwne miejsce? Okej, zaś to... Dobra. Okej, udało się. Siema lancer. Aha, widzę, że przeszliście próg wielkiej planszy. Nie, on nawet muzykę zmienił. Pół drogi do zamku już za wami, imponujące. Z tego powodu prawie mi przykro. Ale nie postawicie już kolejnego kroku do przodu, ponieważ ziomki teraz zbije was w krew. Dużo krwi, lejącej się krwi, bardzo obleśnej i złej. <laughs> Co jest? Hej, fioletowa dziewczyno, czy to było straszniejsze? Dlaczego pytasz mnie? <laughs> Ponieważ jesteś dobra w byciu przerażającą. Chcę być tak straszny jak ty. <laughs> Odwróciła się? Ty chcesz być taki jak ja? Tak! Wiesz, to jest głupie. Ale ten nowy śmiech nie jest taki zły. A powiedzenie, że zbijesz nas w krew jest ciekawe. Ale po co do cholery ci to wiadro? Na krew. Do niego chciałem wsadzić krew. O, dokładnie, jakby nie mogę to zrobić bałaganu. Dobra, dziękuję za opinię. Naprawdę już czuję się straszny. Nie ma problemu, tak sądzę, haha. Czy teraz twoi poddani nas zaatakują, czy... O, tak, byłem taki podekscytowany, że nikogo nie wziąłem, ale następnym razem to będzie koniec. <laughs> Hej, do tej pory nazywałem was klaunami. Czy wasza drużyna ma jakieś oficjalne imię, czy coś? O, Kris, powinniśmy teraz jakieś wymyślić. Nie, nie powinniśmy. Więc przegłosowane, wszyscy wkładają propozycję do wiaderka. <laughs> Co jest? Wspaniale, wszystkie opcje wylądowały w wiaderku. Niebieska osoba, wybierz jedną karteczkę, gdyż wygląda, jakby cię to nie obchodziło. Pognieciony papier, schludny papier, papier podpisany Lancer. Nie no, chcę Lancera. Wybrałeś papierek z napisem Lancer na spodzie. Otworzyłeś go wewnątrz, także jest napisane Lancer. Wow, kto to napisał? To bardzo dobra nazwa. Czekaj, dlaczego twoja karteczka się tam znalazła? <laughs> Hej, to nie było jego, to Chrisa. Tak, nie ma znaczenia, kto mógł to napisać. Przechodząc dalej, Lancer zostanie totalnie zgładzony. W sumie to nazwa jest dziwna. Już wiem, nazwijmy was w skrócie fanklubem Lancera. Do zobaczenia później, ja. <laughs> Jakie to jest bekowe. Moc fanklubu Lancera lśni w tobie. Dobra, nie mogę, lecimy dalej. Mnie tu zmieliło. O Boże. Poważnie. Oh, she. Sheesh. Po prostu wystarczy wchodzić na te pudełka, które się nie świeciły. Tyle.
O nie, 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 nie zamierzam się z wami bić. Poważnie? Myślałem, że ucieknę. Szczerze, byliśmy się już z nimi, więc nie będę wam pokazywać tego samego. Oszczędź. Dobra. Wygrałeś, super. Aha, dobra. Figury. Siemaneczko, panicze, ponemi są straszni, ale oni tylko wykonują rozkazy króla. My na tej planszy kiedyś mieliśmy własnego szefa, to były spoko czasy, ale teraz nasz szef został zredukowany do poddanego króla. Nie bójcie się, my w przeciwieństwie do ponmenów mamy pełną kontrolę nad sobą. Ja, pan społeczniak, jestem zbyt mądry, by pokłonić się temu tyranowi, chyba że mi to rozkaże, rozumiesz? On jest bardzo straszny. Dobra. Sejwik za sejwikiem. Ma Lancer, ho, ho, ho. Kurczę, depczycie mi po piętach. To chyba jest fanklub Lancera. Lepiej zawróćcie, chłopcy i dziewczęta, póki możecie. A Lancer, co ty wymyśliłeś tym razem? Ho, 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 tylko was ostrzegam. Coś ekstremalnie niebezpiecznego ma tam leżę. Oho, jest to bardzo irytujące. Aha, przez to nie mogę pójść do domu, bo tak się tego boję. Co to jest? O, hej, mały ludku. To? Tego się boisz? Wow, fioletowa dziewczyna, nie boisz się? He, dlaczego miałabym? Co to niby zrobi? Wiesz, jak dobrze pamiętam. Co to jest? <clears throat> Chyba miażdży wszystko na śmierć. <laughs> To coś się zbliżyło. No to na pewno ostrzeż. Wyjaśniłeś królowi to, jak ważne jest unikanie ataków Susie, ale wydaje się, że nie rozumie. Czyli nie mogę tak zrobić. Głęboki ukłon, ukłon, ostrzeż, to nie sprawdzi. Głęboki ukłon. Tej ralce ukłoniliście się. Także się ukłonił, jego korona opadła. Mamy to, Kris. Jeśli zdejmiemy mu z głowy koronę, to zmieni się znowu w swoją małą formę. Susie, pomóż nam się ukłaniać. Nie, jego korona zejdzie mu z łba, kiedy wbije go głęboko w ziemię. No, przestań go bić. Muszę coś wymyślać. Korona 20% opadła, tylko nie wiem ile on ma życia, właśnie w tym jest rzecz, nie? No, chyba głęboki ukłon, nie? No bo jak? Ty, ralsei, ukłoniliście się. Także się ukłonił, jego korona opadła. Ech. Zestresowany i czuje, że jest atakowany. Postanowił zadbać o siebie. Aura i atak wzrosły. Susie, przestań go atakować, tylko go wzmacniasz. Pff, mam mu pozwolić myśleć, że się boję? Nie ma mowy. Aha, dobra, czyli i tak mu się nic nie stanie. Tej ralsei ukłoniliście się. Także się ukłonił, jego korona opadła.
Bez kitu jest mocniejszy. Opadła w 60%. Głęboki ukłon. Tyle ukłoniliście się, także się ukłonił. Jego korona opadła. Po co go bije? Nie widzisz, że to nie pomaga? Okej. Okej, to może teraz się uda. Głęboki ukłon. Tyle razy ukłoniliście się, także się ukłonił. Jego korona opadła. Uff. No. Wygrałeś. Otrzymałeś i $16. Udało nam się. Wow, wy clown naprawdę jesteście bohaterami. Ocaliście kolejne 19 minut mojego życia. Tak, tak, jestem w tym dobra, co nie? No właśnie widziałem. Susie, nie chcę umniejszać twojej roli, ale ty nam wcale nie pomogłaś. Tylko pogorszyłaś sytuację, atakując go. Jakbyś od początku była dla niego miła, to byśmy pominęli całą tą walkę. Co? Ty tak na serio? To była krwiożercza bestia. Jedyna rzecz, która trzymała to w szachu, to mój topór. A wcześniej terroryzowałeś tych wojaków. Oni byli wrogami. Oni są po to, by ich <laughs> terroryzować. Tak, ona ma rację. A przed tym zjadłaś także ciasto niewinnej osobie. Ciasta to także moi wrogowie. <laughs> Susie, czy tego chcesz, czy nie, jesteś herosem, takim, co ma moc, by przynieść pokój temu światu. Mogłabyś zacząć zachowywać się jak ktoś taki. Tak, kiedy wyłożyłeś to jak kawę na ławę, wychodzi na to, że byłam złą bohaterką. Może się zmieni? Niech będzie, Ralsei, masz rację, zmienię się. Od teraz nie będę już taką zgniłą bohaterką. Po prostu zamiast tego zostanę tą złą. <laughs> Co? Naprawdę? Będziesz w mojej drużynie? Tak, zupełnie szczerze to brzmi prościej. Susie, nie możesz tak po prostu. Cichaj, Plastusiu, Susie jest teraz moją towarzyszką. Haha, tak, Plastusiu. Będziemy mieli takie same kurtki drużynowe. Tak. I nocowanie, gdzie będziemy opowiadać sobie sekrety. Tak? Nieistotne, do zobaczenia nigdy. Haha, jeśli przeżyjecie tak długo. Kris? Może nie powinienem był być dla niej taki szorstki. Po prostu martwi mnie, że Susie bardzo lubi bić innych. A przez to po prostu bądźmy dla niej mili, dobrze, Kris? Jestem pewny, że Susie niedługo wróci do naszej drużyny. Siema, tutorial. Hej, dzieciaki, udało nam się naprawić te stare ustrojstwo dla was. To są jakieś dziwne drzwi, mogą cię przenieść gdzie chcesz w tym świecie, tak długo jak to są dwa miejsca. W każdym razie będziemy nad tym pracować, wszystko po to, by wam pomóc. O, that's nice. Siemaneczko, panicze, pan społeczniak i chłop od zagadek naprawili te drzwi. Z racji, że było nas aż trzech, to nie powinniśmy sprawiać żadnych problemów. Nieistotne, ha. Mam nadzieję, że to pomoże w walce z królem. Dobra. Klockowe liście rosną intensywnie nad twoją głową. Moc lasu lśni w tobie. Dobra, dzięki za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.